To są spotkania kumpli, co przed laty uwierzyli w ziemi czarodziejski kształt. Za marzenia głupie tu się bierze baty. Któż mógł wiedzieć, że tak mały jest ten świat.
Dzień dobry. Opowieści morskich treści. Tym sposobem dotarliśmy do 36 odcinka, a jednocześnie jest to czwarty odcinek tak zwanego drugiego sezonu. Proszę Państwa, do tej pory opowiadałem o raczej takich tragicznych historiach. Zatonięcie Titanica, zatonięcie Chrobrego, poza tym Busko-Zdrój, Kudowa-Zdrój, a także o blindziarzach, o jakiś Płynąłem na trupie był taki odcinek i tym podobne historie. Wydawać by się mogło, że życie marynarza, nasze życie na statku składa się tylko z samych kłopotów, z samych sztormów, mgieł, jakichś tam kolizji i mielizn i tak dalej, i tak dalej. Nic bardziej mylnego. Oczywiście tragedii jest bardzo dużo się zdarza, ale chyba zdarzają się wszędzie, na całym świecie i w każdym środowisku, nie tylko środowisku morskim. Ale jest też właśnie bardzo dużo takich pozytywnych momentów. I chciałbym tu powiedzieć raczej o takich zabawnych historiach, które czasami na statkach się zdarzają. W ogóle muszę powiedzieć, że marynarze są ludźmi bardzo, bardzo mocno obdarzonymi poczuciem humoru. Także uwielbiają różnego rodzaju robienie kawałów, czy jakoś, no, robienie w konia, powiedzmy, zwłaszcza pasażerów albo takich nowo zamustrowanych członków załogi. Zresztą sami mieliśmy przedsmak tego już na Darze Pomorza, na kandydatce, kiedy to bosman zadawał pytanie przed rozdziałem roboty, potrzebuje dwóch chętnych z prawem jazdy. No oczywiście zgłaszał się ktoś, no i bosman, dobra, to pójdziecie pracować w zęzach. Zęzy to jest takie bardzo nieprzyjemne miejsce, jak wszyscy wiedzą. No i oczywiście widocznie bosman uważał, że to jest wystarczająco mechaniczne miejsce, żeby się z mechaniką samochodową kojarzyło. No i trzeba przyznać, że za każdym razem ktoś się na to nabrał i się zgłaszał do tej roboty do zęz.
Albo rzucali jakieś takie różnego rodzaju dziwne słowa, które dla nas, dla kandydatów w ogóle były nieznane. Na przykład idź do kabelgatu, przynieś trochę kabelgarnu. Oczywiście dyscyplina była tak duża na tym darze Pomorza, że kandydat pierwsze co robił, to biegł w tym kierunku, gdzie bosman wskazał ręką, ale nie wiedział, co to jest ani kabelgat, ani kabelgarn, tylko po prostu jakoś przyzwyczajony do dyscypliny już ruszał, a dopiero potem się zastanawiał, co ma właściwie zrobić. No dla ułatwienia powiem, że kabelgat to jest po prostu magazynek taki bosmański, a kabelgarn to rodzaj sznurka, który <laughs> otrzymujemy z tego, z cumy na przykład, czy z innej linii, te poszczególne takie sznurki tworzące splot liny. No więc tego typu historie. A my na statku oczywiście to samo robiliśmy z pasażerami, na przykład różnego rodzaju takie teksty tego typu, że idź przynieś nuty do syreny, albo jakieś straszenie, że zacznie się ostrzenie kotwic, czy ciężka praca taka i tym podobne. Ale oprócz tego bardzo często jakoś marynarze robili różnego rodzaju imprezy na pokładzie. Czasem było to zupełnie takie dziecinne, ale marynarze to są trochę takimi dużymi dziećmi, więc na przykład zabawy tego typu jak tam wyścigi w workach, czy picie piwa z butelki bez użycia rąk, butelka wisiała na sznurku i tym podobne historie, ale też takie sprawy bardziej sportowe, różnego rodzaju zawody i tak dalej. Było to wszystko bardzo przyjemne, bardzo popularne były różnego rodzaju konkursy, zgaduj zgadule i konkursy zręcznościowe, czyli same takie bardzo przyjemne zajęcia. Prawdę mówiąc, to o tym, żeby opowiadać o takich rozrywkach, czy o tych właśnie trochę pokpiwaniu z pasażerów, to można by cały inny odcinek nakręcić. Ale ja chciałbym tu opowiedzieć o takiej historii, którą nazwałem Gulgulator. O co chodzi z tym Gulgulatorem? Mieliśmy taki biuletyn zakładowy w Polskich Liniach Oceanicznych, gdzie były różnego rodzaju artykuły. Ja sam tego artykułu nie czytałem, ale wiele osób mi o nim opowiadało i mniej więcej wiem, o co chodzi. Chodziło o to, że na statkach prowadzono książki inwentarza, które wszystkie przychody, rozchody tam różnych rzeczy typu sekstanty, lornetki, kompasy i jakieś inne tam sprzęt typu szakle, nie szakle i tak dalej. To się wszystko prowadziło taką ewidencję, przychody, rozchody, ale ta księga inwentarza starczała raptem na 4 lata i wtedy trzeba było nową zakładać, a po prostu stany z ostatniego kwartału poprzedniego okresu przepisać do tej nowej księgi. I w ten sposób powstał kiedyś wpis taki gulgulator. Nikt nie wiedział, o co chodzi, co to jest ten gulgulator. Ale trafił się na statek, zamustrował taki bardzo jakiś zasadniczy chief i postanowił te księgi dobrze wyczyścić i mówi: panie Cieśla, musimy ten gulgulator zdać, bo przecież nie wiemy właściwie, co to jest, zalega w tej księdze. Mówi, niech pan coś tam przygotuje, jakiś gulgulator. Dobra, Cieśla poszedł, wziął, znalazł jakąś rurę, przyspawał do niej jakąś poprzeczkę, wywiercił kilka otworów. No i mówi: panie chiefie, mam gulgulator, jak trzeba, już jest trochę niesprawny, ale na czym to polega? No jak zanurzy się w wodę, to przez te dziurki wylatują <laughs> bąble powietrza i gulgają jak trzeba. A dobra, dobry gulgulator. No i chief po przyjeździe do Gdyni zlecił zakładowi zaopatrzenia, żeby zabrali ten gulgulator. Przyjechali chłopcy ciężarówką, przywieźli nam jakąś dostawę, no i potem gulgulator. A co to jest? O co tu chodzi? No Cieśla mówi, no widzi pan, tu tędy powietrze przelatuje, tworzą się bąble, gulgają, jest gulgulator. No dobra, magazynier podpisał odbiór, no i księgi były wyczyszczone. No oczywiście to opowiadanko bardzo nas rozbawiło i tam sprowadziliśmy sobie taką manierę, że wszystko nazywaliśmy gulgulatorem. A więc jak się chciało włączyć radar, to się mówiło włącz gulgulator i było wiadomo, o co chodzi. I tak na wszystko było. I sekstant był gulgulatorem, i echosonda, i radiotelefon UKF, czy coś takiego. Wszędzie gulgulator, gulgulator. Oczywiście nie było żadnych pomyłek, bo intencja tego, kto coś tam mówił, to była oczywista dla wszystkich. No i tak płynęliśmy jakieś parę miesięcy, a kapitanem był jakiś taki starszy pan Sztywniak. No i kiedyś przychodzi na mostek i mówi: panie drugi, włącz pan gulgulator, nie? I wszyscy zdębieli, nikt nie wiedział, o co chodzi. No i jak, co, jaki <laughs> gulgulator? Bo kapitan w tą zabawę z tym słowem się nie włączył, a teraz nagle wyskoczył. No i kapitan mówi: ludzie, od pół roku tylko słyszę tu ciągle gulgulator, gulgulator i na okrągło, a jak kapitan chce, żeby radar włączyć, to wszyscy udają, że nie wiedzą, o co chodzi. No, <laughs> roześmialiśmy się z tego, no i oczywiście radar został włączony, no i kapitan trochę się do tej konwencji zabawowej włączył wtedy.
Ale miałem przygodę z gulgulatorem później na lądzie. Byłem kiedyś na plenerze malarskim i w moim pokoju zamieszkał drugi taki malarz amator, który był emerytowanym artylerzystą, taki człowiek dosyć dowcipny, wesoły. No i opowiedziałem mu tą historię o gulgulatorze. A on to od razu złapał i zaczęliśmy ciągle mówić gulgulator na wszystko. Inni uczestnicy pleneru, jak słuchali nas w jadalni czy tam w stołówce, jak jedliśmy posiłki i ten gulgulator, nie wiedzieli, o co chodzi, ale jakoś tak krępowali się spytać. No i jakiś czas to trwało, aż właściciel tej posiadłości, w której odbywał się plener, zadał nam zagadkę. Mówi: powiedzcie, jak zrobić sobie herbatę, będąc na pustyni, na jakieś tam kamienie, sam piasek. Mamy trochę wody, mamy nawet zapałki, podpałkę, chrust, ale mamy tylko drewnianą miskę. I daję wam 24 godziny na rozwiązanie tej zagadki. Prawdę mówiąc, nie wiedzieliśmy, o co chodzi. No jak tam można zapalić, ale jak tu drewnianą miskę postawić na ogniu? No nie wiedzieliśmy. Minęło 24 godziny. No co, chłopaki, macie rozwiązanie? Tak. No i co, jak tę herbatę zrobić? Przy pomocy gulgulatora. Gulgulator? A co to jest ten cały gulgulator? No widzisz, to jest nasza zagadka. I my dajemy ci aż 3 dni na rozwiązanie. Jak rozwiążesz tą zagadkę, co to jest gulgulator, to my ci odpowiemy na twoją zagadkę. No oczywiście nikt nie mógł tego rozwiązać i sprawa się zakończyła w ten sposób, że gospodarz opowiedział nam to rozwiązanie z tą wodą na pustyni. No było dosyć proste, po prostu trzeba było podpalić ogień na ognisku, podgrzeć kamienie i wtedy wrzucić do miski, drewnianej miski z wodą i w ten sposób jakoś sobie herbatę zaparzyć. No a my w rewanżu opowiedzieliśmy mu, co to jest ten cały gulgulator i skończyło się tym, że do końca pleneru wszyscy wszystko nazywali gulgulatorami, a nigdy nie doszło do pomyłki, żeby ktoś niechcący, jeśli ktoś zamawiał, potrzebował pędzel albo farbę, żeby dostał co innego, bo wszyscy domyślnie wiedzieli, o co chodzi. I tak to była ta historia z tym gulgulatorem. Mam nadzieję, że Państwa również rozbawiła. Nawet mnie do tej pory to bawi, także może to niedobrze, że sam się z siebie śmieję, jak to opowiadam, ale naprawdę mnie to śmieszy.
No i proszę Państwa, to tyle w tym odcinku, w drugiej serii, w drugim sezonie. Będziemy starali się, może już nie tak często jak dawniej, robić te odcinki, ale postaram się, że chociaż jeden raz w miesiącu. To się łączy z kłopotami, mamy tu kłopoty i kadrowe, i sprzętowe, i finansowe i tak dalej. No ale od czasu do czasu, jeśli będzie zainteresowanie, coś wyprodukujemy. Proszę Państwa, ja jeszcze skorzystam z tej okazji, że jestem tu przy głosie na ekranie. Może ktoś z Państwa kiedyś już tam czytał w internecie, na Facebooku, że popełniłem książkę. Ona jest stosunkowo nowa, jakieś 3 miesiące temu została wydrukowana, wydana i nawet fajnie schodzi, dosyć ładnie to się kupują różni amatorzy morskich opowieści. Także proszę Państwa, jeśli ktoś jeszcze nie ma tej książki w swojej kolekcji, aby chciał, to proszę napisać do mnie na Messengerze i ja oczywiście wyślę, czy tam na terenie Sopotu jakoś dostarczę. Dodam tylko, że nie jest tego już wiele, nie zostało, a nie planuję żadnego dodruku czy drugiego wydania, bo po prostu będzie po jakimś czasie jakaś kolejna książka wydana, także to są właściwie egzemplarze ostatnie, no i polecam się. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam na kolejne odcinki.